Cześć, witam wszystkich. Dziś otrzymałem zamówienie Sejf Arsenal trzydzieści. Jest to sejf klasy S jeden. Długo zastanawiałem się, jaki sejf wybrać, gdyż myślałem też o sejfie na broń długą. Jednak przy dzisiejszych cenach broni myślę, że w tym roku dwie sztuki broni krótkiej to będzie maks. I myślę, że ten sejf zdecydowanie pomieści dwie, a pewnie nawet więcej sztuk broni krótkiej z amunicją. Sejf jest wykonany dość solidnie. Posiada otwory do mocowania u dołu oraz od tyłu sejfu. Tutaj może będzie widać. Ja wybrałem wersję sejfu z zamkiem elektronicznym, gdyż jest to wygodniejsza opcja. Sejf kosztuje w granicy tysiąc dwieście złotych. Jest wystarczająco duży jak na broń krótką, plus jakieś dokumenty. Tak na przykład segregator wchodzi bez większych problemów. Ta półka jest demontowalna, więc możemy sobie ją rozebrać. Możemy mieć przestrzeń na większe rzeczy. Także polecam sejf, jeśli chodzi o tą półkę cenową, to wydaje mi się, że jest to rozsądne rozwiązanie. Pozdrawiam, cześć.